Piotr Aleksiejuk, radca prawny, Kancelaria Wojarska, Aleksiejuk i Wspólnicy. Kłaniam się nisko, panie mecenasie.
Dzień dobry, witam serdecznie, panie redaktorze.
Panie mecenasie, najpierw jakby spróbujmy na jedną rzecz odpowiedzieć. Jakby wiemy, że zaczynam nie od jakiegoś szczegółu, te szczegóły są tutaj bardzo ważne, ale czy pana zdaniem w ogóle można dokonać jakichkolwiek zmian, jeśli chodzi o opodatkowanie fundacji rodzinnych? Bo mamy artykuł 143 ustawy o fundacji rodzinnej, gdzie jest napisane, że pasowałoby to pokazać, ja to zaraz znajdę, na razie mi widzowie może uwierzą, jest napisane, że minister finansów, że w ogóle Rada Ministrów dokona przeglądu regulacji 3 lata od wejścia w życie i te 3 lata nam gdzieś mijają w drugiej połowie maja 2026 roku. Nie tak strasznie po prostu odległy termin, ale jednak no nie teraz, nie 1 stycznia, jak chce minister finansów w tej chwili wprowadzić. Mamy wyjątkową sytuację, tylko że rzadko kiedy ktoś wpisuje takie te ewaluacje i terminy do ustawy, to wpisał. No to, a teraz minister finansów mówi, nie, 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 to wcześniej w ogóle zrobimy jakieś zmiany. To pana zdanie, można tak czy tak nie można?
Redaktor poruszył bardzo istotną kwestię, mianowicie dotrzymywania reguł gry. I należy przypomnieć, że jak toczył się cały proces legislacyjny poświęcony ustawie Fundacji Rodzinnej, to trzeba przypomnieć, że on trwał ponad 7 lat.
No.
Już w 2017 roku powstała tak zwana Zielona Księga. No i co finalnie projekt ponad podziałami, bodajże, jeśli dobrze z głowy pamiętam, 7 posłów przeciwko tylko było całemu projektowi ustawy o Fundacji Rodzinnej. I w grudniu 2020 został przyjęty przez parlament, w styczniu podpisany przez prezydenta, w maju 2023 roku mamy ustawę o Fundacji Rodzinnej. I w trakcie prac senackich właśnie został wprowadzony ten artykuł 143, o którym wspomniał redaktor, mianowicie, że dokona się tak zwany OSR po 3 latach od wejścia w życie ustawy o Fundacji Rodzinnej. Niestety ministerstwo, organy, nazwijmy to nasz władzy wykonawczej, nie dotrzymuje reguł gry już od samego początku, bo należy przypomnieć, że już w kwietniu 2023 nastąpiła pierwsza nowelizacja, czyli zanim w ogóle weszła w życie ustawa o Fundacji Rodzinnej, już była ona nowelizowana. Później, jeśli dobrze pamiętam z głowy, w lipcu zmiana w zakresie obrotu nieruchomościami rolnymi. No i w sierpniu ubiegłego roku pierwsza duża próba zmian zaprezentowana przez wiceministra Neumana, która w wyniku też działań różnych w formie interpelacji poselskich, w formie środowiska skupionego wokół firm rodzinnych została zablokowana.
Mhm.
I ja nie przeczę, że ministerstwo nie posiada prawa do tego, żeby zmieniać jakiekolwiek reguły gry w postaci opodatkowania fundacji rodzinnej, przy czym, no tak jak redaktor wspomniał, umówiliśmy się na 3-letni okres.
No i ten okres niestety nie jest dotrzymywany. Na briefingu, które Ministerstwo Finansów miało bodajże 8 sierpnia, zostało również wspomniane przez wiceministra i ministra, że taki przegląd się dokonuje. Dlatego dla mnie jest totalnie niezrozumiała sytuacja, dlaczego przed tym majem 2026, do którego zostało już niedużo czasu, nie damy rady dochować reguł, które wspólnie środowisko skupione wokół firm rodzinnych oraz ustawodawca, szeroko mówiąc, wypracowali. I tutaj ważnym aspektem jest, który niestety pomijany jest w dyskusji publicznej, to jest tworzenie takich dobrych praktyk nad Wisłą z punktu widzenia szanowania, podchodzenia do biznesu rodzinnego, bo to, co należy wspomnieć, to instrument, instytucja fundacji rodzinnej nie jest jakimś nowym wymysłem. On funkcjonuje w Austrii, Liechtensteinie, na Malcie.
Na całym świecie funkcjonuje, tylko w Polsce nie funkcjonował i żeśmy wprowadzili sobie w Polsce i tam, panie mecenasie, ja tutaj wejdę tylko w słowo na sekundę, dlatego że ja się zgadzam z tym, że tam jakieś były te zmiany takie przed wejściem w życie, natomiast no sam tutaj, no i teraz Michał to zdjął, nasz realizator, on to jest taki widzi pan, to jakby trzeba mieć znajomości w reżyserce, żeby, bo tu w ustawie jest wyraźnie od wejścia w życie.
Mhm. Dokładnie. Tak.
To jakby sam sobie ten ustawodawca powiedział. No to jeżeli tam, bo tam dużo tych niekorzystnych rzeczy wprowadził w międzyczasie przed tam majem 2022, ale tutaj jakby no napisał sobie te 3 lata.
Tak, zgadza się.
No tylko, panie mecenasie, pytanie za 100 punktów. Czy można tak zrobić, bo to zaraz tak by naród będzie się tego domagał i w projektach ustaw będzie różne tak wpisywane, że w ogóle skoro jest taki przepis, to że jak ktokolwiek coś tam uchwali, to wtedy będzie jawna sprzeczność z tym, no bo dokonano tej zmiany przed upływem 3 lat. Czy będzie można taką jakąkolwiek inną zmianę usunąć to, widząc tą jaskrawą niespójność z tym artykułem 143? Bo to by było nie tylko do tej ustawy, tylko do każdych innych tam ZUS-owych, regulacyjnych, to by się biznesowi bardzo podobało.
Mhm.
Tylko czy to tak może działać?
No niestety, tak jak już wspomniałem, już w lipcu, zmiana ta bodajże weszła w życie w sierpniu 2023, została zmieniona pierwsza zasada obrotu nieruchomościami rolnymi w przypadku fundacji rodzinnych.
Mhm.
Więc jaskrawy przykład, że no niestety można i to nad tym należy ubolewać, ponieważ no te praktyki długofalowości, przewidywalności, tworzenia perspektywy wielopokoleniowej no są zaburzane, bo to, co wyznaje biznes rodzinny, a doradza mu ponad dekadę, to właśnie taka perspektywa długofalowa i stabilność prawa, na które wspólnie się umawiamy. Oczywiście w przypadku propozycji tych zmian, które ujrzały światło dzienne 29 sierpnia bieżącego roku, mówimy na razie o projekcie, który wyszedł pod egidą Ministerstwa Finansów. Wiemy, że on musi również przejść tok prac legislacyjnych, no i na koniec jeszcze mamy ośrodek prezydencki, w związku z czym, czy te zmiany wejdą w życie, No jest duża niewiadoma, tym bardziej, że no mamy też taką jawne naruszenie zasady prawa działania wstecz, a mianowicie jedna ze zmian dotycząca nabywania, zbywania nieruchomości, ale również innych składników, które są wnoszone, nabywane przez fundacje rodzinne, ma wejść w życie w stosunku do czynności, które się zadzieją już od 31 sierpnia tego roku, co jest w ogóle niezrozumiałe, a tutaj...
Mhm. Tak. Ewenementem,
Tak, ale tutaj jeszcze warto zwrócić na grę godzin, bo jeśli sobie weźmiemy pod uwagę, że projekt ujrzał światło dzienne bodajże po godzinie 20 w piątek, a już w poniedziałek wchodzą zmiany w stosunku do przychodów uzyskiwanych od poniedziałku, powiedzmy, no to racjonalnie, jakiekolwiek racjonalne argumenty umykają.
jeśli chodzi.
No i tutaj można domniemywać, że większość środowiska skupionego wokół firm rodzinnych w weekend nie będzie zaglądało do projektu zmian, nie dokonają żadnych czynności, no bo wiadomo, że
Nie będzie zaglądało, bo się dziećmi będą zajmować i rodzinami, bo jak Pan Bóg przykazał po prostu przy firmie rodzinnej, że musi być czas dla rodziny.
no na przykład.
Panie mecenasie, ale powiedzmy jedną rzecz, bo jakby pokażemy teraz jeszcze ten projekt. Pan mecenas zwraca uwagę na niesamowicie ciekawą rzecz, która rzeczywiście jest pod koniec tego projektu, ale jakby pan na to popatrzył, bo to masę osób w tej chwili się zastanawia, znaczy właśnie tych przedsiębiorców się zastanawia, czy tutaj szykuje się taka rewolucja, która sprawia, że fundacje nie będą mogli do swoich sukcesji wykorzystywać. No jakby nie patrzeć, sukcesją trochę wiek i kalendarz rządzi. I to, że stajemy się coraz starsi, trzeba jakieś te rzeczy po prostu uregulować. Czy tu jest rzeczywiście, co pana zdaniem, tu jest takie najbardziej poważne, co powinno się rzeczywiście jakoś w tej dyskusji teraz przejawić? Czy może raczej jest to może tak, jak Ministerstwo Finansów chce, pewnego rodzaju doprecyzowanie?
Znaczy zmiany moim zdaniem dwie są bardzo kontrowersyjne, pozostałe były już szerzej w przestrzeni publicznej komunikowane i tutaj nie są żadnym jakimś zaskoczeniem, oczywiście zaskoczeniem w związku ze zmianą reguł gry, o której tutaj wcześniej rozmawialiśmy.
Mhm, mhm,
Natomiast dwie zmiany, zwłaszcza ta data 31 sierpnia, czyli zmiany wchodzą w życie z 1 stycznia, proponowane zmiany, a w stosunku do przychodów uzyskiwanych właśnie ze zbycia składników Fundacji Rodzinnej przed upływem 36 miesięcy, czyli wiadomo, że 36 miesięcy jeszcze nie upłynęło od wejścia w życie ustawy o Fundacji Rodzinnej, więc tutaj będzie miało to zastosowanie do przychodów, które zaistniały po 31 sierpnia. A co wspomnę, akurat w briefingu Ministerstwa Finansów słuchałem i tam jeden z redaktorów zadał pytanie wiceministrowi Neumannowi, czy przepisy będą miały zastosowanie od 1 stycznia i czy to będzie dotyczyło również przychodów uzyskiwanych wcześniej, przed 1 stycznia.
mhm.
I tutaj padła jasna deklaracja, że ministerstwo nie zamierza tworzyć jakichkolwiek przepisów, które działają wstecz, natomiast no, niespełna miesiąc później nie dotrzymano słowa zadeklarowanego podczas briefingu. Natomiast istotną, kategoryczną i niedopuszczalną zmianą według mojej opinii jest również definicja najmu krótkoterminowego. Oczywiście aspekt najmu krótkoterminowego od samego początku budził kontrowersje. Kontrowersje z punktu widzenia faktu, że wielu wnioskodawców, czyli fundatorów bądź przyszłych fundatorów występowało z takimi wnioskami o wydanie indywidualnych interpretacji podatkowych, gdzie zadawano pytanie dyrektorowi Krajowej Administracji Skarbowej, czy najem krótkoterminowy, który podkreślę nie jest uregulowany wprost w kodeksie cywilnym, jest również tak zwaną preferowaną działalnością fundacji rodzinnej, a co powoduje, jest również zwolniony z podatku dochodowego osób prawnych. I tutaj chodziło przede wszystkim o takie sytuacje, czy działalność hotelarska, czy posiadanie apart hoteli w formule kondo, czy też wynajmowanie domów, domków jakichś turystycznych.
Mhm.
Oczywiście jak to w prawie bywa, tutaj nie ma sytuacji zero-jedynkowych i ja zawsze podkreślam, że należy wrócić do idei samej ustawy o Fundacji Rodzinnej, czyli cel Fundacji Rodzinnej ma przede wszystkim służyć gromadzeniu, reinwestowaniu, czyli pomnażaniu i spełnieniu świadczeń na rzecz beneficjentów.
No właśnie. No i komu, panie mecenasie, przeszkadzało to, że to jest ten najem krótkoterminowy, że jeden wynajmuje na 3 lata, a drugi wynajmuje na 2 godziny, czy tam 2 dni.
Czyli tej... Znaczy,
No co tu złego w tym jest?
tu, panie redaktorze, istotna jest różnica, bo zgoda jest i myślę, że tutaj ponad podziałami, że fundacja nie powinna wykonywać tak zwanej aktywnej działalności gospodarczej, czyli nie powinna zastępować podmioty, w ramach których biznesy rodzinne prowadzą swoje przedsiębiorstwa, czyli spółki prawa handlowego. Ale właśnie i tutaj ja się zgadzam, że w przypadku prowadzenia tak zwanej działalności hotelarskiej, czyli zwykłych hoteli czy quasi-hoteli w formie fundacji rodzinnej, no to nie taki był cel, kiedy tworzyliśmy tą ustawę o fundacji rodzinnej. Natomiast jeżeli ktoś posiada lokale, czy to nawet w formule właśnie kondo, czy jakieś lokale nieruchomościowe i je wynajmuje, no to też jest to źródło pasywnego dochodu, tak jak posiadanie lokat, instrumentów finansowych czy innych tytułów.
Mhm.
Więc tutaj moim zdaniem to nie powinno być kontrowersyjne. I co więcej, tutaj należy mieć na uwadze, że od samego początku stanowisko organów skarbowych było spójne i one kwestionowały najem krótkoterminowy, więc przyszli...
No i tutaj, panie mecenasie, w związku z tym, po co tą ustawę zmieniać, skoro tu po prostu tak bardzo to jest już wyjaśniona sprawa. My jakby do tematu na pewno...
Znaczy ja myślę, że tutaj
Mhm. Proszę, proszę.
istotnym szczegółem jest to, że w tym roku, zwłaszcza bodajże, jeśli dobrze pamiętam, w marcu, kwietniu i czerwcu wojewódzkie sądy administracyjne stawały na korzyść, znaczy jakby przyjęły korzyść i stanowisko,
Tak, jeden był taki, co to po prostu tak ładnie wszystko opisał i to się musi fiskusowi nie...
tak, i tworzyła się linia.
Panie mecenasie, tu musimy kropeczkę postawić, wrócimy do tematu, a ja bardzo proszę widzów, żeby ze mną zostali.